Siemaneczko, z tej strony mister Veltin, a to jest zupełnie nowa seria z Minecrafta, tak, z Minecrafta, jak sami przecież widzicie. Będzie to seria na modach, na Pingwin Packu, tak, na Pingwin Packu. Ja niestety już mam tutaj E Q, już mam tutaj jakieś E Q, a wiecie dlaczego? Niestety coś zrypałem i oczywiście mam problemy i nie wiem, gdzieś usunąłem pierwsze, pierwsze początki z tego właśnie. Ale nie martwię się, za chwileczkę zobaczycie no takie dalsze części. Tutaj już macie mały spoiler tego, co będziecie mogli zobaczyć za chwilę. Przynajmniej mam taką nadzieję, że w tamtym materiale odzyskam tamto, co już budowałem. Ale tam nie straciliście wiele, więcej jak minuty nie straciliście, więc nie martwcie się. I ta seria będzie się pojawiać tylko wtedy, jeśli będzie mi się chciał grać. I bardzo was od razu proszę o to, abyście podsyłali mi jakieś propozycje, co mogę robić w następnych odcinkach, coś typu yy, zbuduj coś, nie wiem, pójdź tam, przejdź się, zbierz takie, takie surowce, mo-, surowce, możesz stworzyć to i to. Ja naprawdę, naprawdę będę czekał na takie komentarze, na wszystkie takie komentarze. Bardzo chcę mieć takie właśnie komentarze, gdzie będziecie mi podsyłać jakieś propozycje tego, co mogę zrobić. I tutaj jest dość sporo mobów i ogólnie jest masakra w nocy i wszystko, ale to zobaczycie niedługo w nowych odcinkach. I od razu przepraszam, ale ten materiał będzie zdeczkę gorszy od, od tych przyszłości, tak. Ten będzie naprawdę gorszy, po prostu nie miałem humoru, teraz mam humor, mam humor, ale po prostu muszę to wyrenderować kiedyś. A jeśli teraz tego nie zrobię, to pewnie byście dostali ten materiał za tydzień. Nagrywałem to chyba cztery dni temu. A teraz jest sobota, czwarty, tak? Dostaniecie to może piątego, a może jeszcze dzisiaj, czwartego, nie wiem. A może w ogóle dostaniecie to za dwa tygodnie, nie wiem, nie wiem jak się wyrobię, jak będzie mi się chciało. Taki właśnie jestem, ja planuję wszystko. O, chce mi się nagrać, zrobię to, ale kiedy to wstawię, to też musi mi się chcieć i wszystko takie, wiecie. Ja nie lubię nic na siłę robić, dlatego muszę mi-, mieć na to chęć, muszę mieć na to ochotę. I wtedy są naprawdę dużo, ale to dużo lepsze odcinki. Ale dobrze, ja już tu widzę dwie i pół minuty, więc nie będę dłużej tego przedłużał. Do zobaczenia w dalszym materiale i może w następnym odcinku. Mam nadzieję, że zobaczycie do końca ten cały odcinek i napiszecie mi, co mógłbym zrobić w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa! Byje!
Okej, jestem już na miejscu, muszę sobie ustawić. Tak, muszę ustawić sobie te łóżko. I muszę tutaj zrobić jedną bardzo, ale to bardzo ważną rzecz. Pochodnie. Tak, to też jest jedna z najważniejszych rzeczy. I muszę sobie po prostu uzbierać jeszcze troszeczkę jedzenia. Nawet nie wiecie, jak to będzie ważne teraz. Dobrze, jesteśmy tutaj, możemy sobie ustawić domek. Już sobie to tutaj tu ustawię. Um, waypoints? Tak, nie. Jak się robi waypoint? Powiedzcie mi. M? Nope. X? Nie. B? Tak. Nazwiemy to domek tymczasowy. Oczywiście tymczasowy. I przepalimy sobie jedzonko, które naprawdę będzie przydatne. A właśnie, z przepalania mamy tego expa. To, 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 to już jest jedna z moich taktyk, na których zdobędę... Na których tak, na których zdobędę upragnionego expa. No ach, znowu nie to. Waypoints i usuniemy to. Tak, delete. Okej. Widzicie, ile tu jest potworów? Masakra, nie? Widzicie na mapce? Hmm, na tej mapce po prawej stronie. Nie, ja, nie, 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 ja, ja tam nie chcę wchodzić. Um, hmm, przepalmy sobie jeszcze to jedzonko. Zobaczmy, ile mamy drewna. Oj, drewna mamy troszeczkę mało. Hmm, przełożę sobie te itemy ładnie. To nam nie będzie potrzebne. I jedzonko, tak. Jedzonko nam się naprawdę przyda. Naprawdę nam się przyda. Pokopiemy sobie teraz w poszukiwaniu jakiegoś, nie wiem, surowca. Typu węgiel i te sprawy. I od razu jeszcze raz wam przypomnę to. Naprawdę piszcie mi w komentarzach, co mogę zrobić, jakieś porady dotyczące, co mógłbym zmienić. Ale najbardziej co mógłbym zrobić w tym odcinku, co mógłbym tak, co mógłbym zrobić. Gdzie mógłbym pójść, co mógłbym skraftować, takie rzeczy. Yy, nawet takie, nie wiem, rzeczy, coś w stylu, nie wiem, zrób swój własny domek czy coś, ale yy, nie mówię, że będę to robił od razu, tylko tak stopniowo, wiecie. Yy, swoje plany, które będę miał, będę je robił. Jeśli nie będę czegoś yy, wiedział lub mm, um, nie wiem, pomyślę, że to będzie ciekawsze, tak, że to będzie ciekawsze niż to, co ja chciałem zrobić, to ja to zrobię w tym odcinku, ale załóżmy yy, rzeczy typu rzeczy typu zrób enchanting, czy zrób coś tam. Będę robił po kolei, tak, abym mógł wykonać to, wiecie, surowcowo i to wszystko, żebym miał to po kolei robione. Ale jak już mówiłem, na razie zobaczymy. I przepraszam, że tak chaotycz...
Że tak chaotycznie jest to zrobione. Ale ja jestem zmulony, tak, jestem naprawdę zmulony. Miałem taką, wiecie, mega chęć nagrać coś, nagrać właśnie ten odcinek, tą serię. I przeszła mi to ochota. No ale cóż, chciałem ją nagrać, po prostu myślałem, no dobra, nagram ją tak czy siak, zobaczymy, co to będzie. No i przepraszam, że jest to tak chaotycznie zrobione i nie jest to na takim poziomie, jak powinno być, ale poprawię się, w następnym odcinku będzie już na pewno lepiej. Będę miał już lepsze rozeznanie co do tego pingwin packa, do tego, czego, czego, czego mógłbym zrobić. I nie wiem, czy wy słyszeliście, ale już słyszę tutaj potwory. Um, e, właściwie to pająki, tak. <clears throat> Hmm, jeszcze do niczego się nie dokopałem. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś... jakieś złe, że się do niczego nie dokopałem, że mi nie zabraknie zaraz czegoś. Spróbujemy zejść, zejść niżej, nie wiem, na jakim jestem. osiemdziesiąt sześć, no to naprawdę ładnie tutaj mamy. I będzie trochę trudne tutaj. Tak, żeby nas nic nie zaatakowało, nie możemy się wydostać poza to. No bo wiecie, jak ja już nie mogłem sobie poradzić e, za dnia, tak za dnia nie mogłem sobie poradzić, a co dopiero w nocy, gdzie jest tutaj tyle mobów, nawet sobie nie wyobrażacie, ile tu jest mobów. Spójrzcie na tą po prawej stronie, na dole, tak, tam są moby. To naprawdę, to jest masakra. Trzy serduszka mam, tak? <clears throat> Były dwa, czyli co level mam następny, tak? Aha, okej. Pingwin miał troszeczkę inaczej, ale jeśli my mamy co level następne serduszko, to jest naprawdę mega. Albo inaczej, nie wiem, mam nadzieję, że nie będziemy musieli się aż tak bardzo trudnić, żeby zdobyć wszystkie te serduszka. Wow. Eee, ewidentnie tych mobów jest chyba za dużo, bo mój komputer sobie już nawet z tym nie radzi. Te. Battlefield Moon jest straszny, ale Minecraft? Minecraft to co innego oczywiście. Minecraft to jest Minecraft, on, on ma wymagania według swoich reguł i jego to nie obchodzi, czy komputer jest dobry, średni, czy beznadziejny. Jeśli Minecraft będzie chciał, to i tak sprawi, że zamuli go, że sobie nie poradzi. Przez Javę jest ta gra tak strasznie słabo zoptymalizowana, że ja sobie tego nawet nie wyobrażam. No dobra, wyobrażam sobie, bo przecież teraz gram, no ale wiecie o, o co mi chodzi, tak? Wiecie. No, mam nadzieję, że wiecie. I jeszcze raz powtórzę o tym wszystkim. No, komentarze naprawdę bardzo mi się przydadzą. O, tak, łóżko, zapomniałem o tym. Jestem kretynem, tak, zapomniałem o łóżku.
Ale już naprawiłem. Będziemy mieli teraz spawn już ustawiony, co jest naprawdę bardzo dobre. Już nam nie zrespi gdzieś tam poza, poza naszym terenem. I co ja tutaj mam? Hmm. Dobra, może sobie to zostawię. Hmm. Dobrze, dobrze, niech się palą. My za chwilę wyjdziemy. Ale <clears throat> skoro już mamy tutaj tyle kobla, mam nadzieję, no mam nadzieję, właściwie to wiem. Wiem, że ten cobblestone się tutaj nie przyda. Więc zrobimy schodki. Będę taki bardzo kreatywny. I już pobawię się schodkami. Zrobię, aby to jakoś to wyglądało. To będzie naprawdę przez dłuższy czas. Myślę, że to będzie nasza taka, wiecie, kryjóweczka. I że będziemy tutaj dłużej. Nie będziemy tutaj aż tak, wiecie, długo, długo. Ale myślę, że przez kilka, może i nawet kilkanaście odcinków będziemy właśnie w tym miejscu. Mniej więcej w tym miejscu. Prawdopodobnie powiększymy to, a może przez całą serię. Nie mam pojęcia, może będziemy na tutaj przez całą serię. No, może mi się ta seria znudzić po kilku <laughs> odcinkach, no to wiecie, jest taka opcja. Ale postaram się, aby było to jak najlepiej robione. I ten odcinek będzie troszeczkę słabszy, za co was znowu przepraszam, znowu. Tak wiem. <clears throat> I myślę, że za szybko mówię, tak, bo jeśli bardzo szybko mówię, to mi się bardzo szybko tematy kończą. I ja będę właśnie tak w tym, w tym tempie mówił. I w swoim takim właśnie spokojnym, bardzo takim tempie. I myślę, że dobrze mi to wyjdzie, ponieważ będę miał o czym mówić, będę mógł wyrażać swoją opinię, a nie, że szybko coś powiem, szybko coś zapomnę, no i tak to będzie wyglądać. Wolę coś robić przemyślanie i przemyślanie mówić, tak, też odchodzi tutaj. Bo to jest najważniejsze, aby myśleć z głową. No, jak inaczej, no ale wiecie, znacie mnie, wszystko jest możliwe. Mamy tutaj już jakiś nowy surowiec, który zakładam, że trzeba wykopać żelaznym kilofem. Da. Dobrze. Okej. Już się boję. Zawalimy ten surowiec. No i tutaj ładne schodki zrobiliśmy. To możemy zniszczyć. Pochodnie damy tutaj. No już jest ładniej, już jest dużo ładniej. I będę się starał trzymać w limicie takim, wiecie, początkowy może będzie troszeczkę dłuższy, ale nie, z-, nie tak znacznie dłuższy niż piętnaście minut, dwadzieścia minut. Chcę tu, e, trzymać się tego. <clears throat> Hmm, po pierwsze, kończą mi się tematy, jeśli jest to zbyt długo. Po drugie, nikt nie ogląda takich odcinków. U mnie średnia to, według YouTube'a oczywiście, to jest minuta coś. Dla mnie to jest naprawdę szok. Myślałem, że więcej, więcej oglądacie, ale jeśli jest tak naprawdę, to naprawdę wow. Nie wiem, czy ja, ja tak źle robię te odcinki, po prostu nikomu się tego nie chce odcinka oglądać, czy po prostu jesteście widzami, aby wbić, zobaczyć te kilkadziesiąt sekund i sobie pójść. Mam nadzieję, że nie. O Jezu, o, ale się wystraszyłem, masakra. Aż podskoczyła mi ręka na klawiaturze. Tak, Minecraft mnie przestraszył. Minecraft, czajcie, Minecraft. Dobra, mamy skórę, to jest to, to jest naprawdę to. To jest duża część. A, gin wilkołaku. Dasz nam części? Części. Co ja gadam, narzędzia, ty debilu. Kolejny, musimy go wybić, musimy ich wybić. Tak, dał nam coś ciekawego, może coś się nam przydać. Szczur jest w stanie nas zabić i to bardzo łatwo w tym momencie. Mam, tak, już myślałem, że nie, wie, nie, że nie wziąłem nic do jedzenia, ale jednak wziąłem. I ja sobie nabiję tego expa. Mamy już drugi level. Nie jest tak najgorzej. Mm. Dobrze, domek mam ustawiony. Mam nadzieję, że to coś takie kulkowe mnie nie będzie biło. Ehm, że muszę to otworzyć, czy coś, żeby to zaczęło mnie bić, czy to w ogóle nic nie robi, nie wiem. Mam nadzieję, że nie. O, wełna. Dobrze. Tak, brawo. Cieszysz się z wełny, choć zabiłeś właśnie owce. Genialne. Ale dobrze, dobrze. No, ładnie. Exp się tam przyda. Tak samo jak ten węgiel, którego wykorzystamy jako następny exp oraz... Dlaczego mi nie leci exp? To jest węgiel? Dobrze, leci. Już się martwiłem, że może to jest jakieś zmodyfikowane coś, co się nie nazywa węglem. O, mamy... Mamy, mamy kryształ do Thaumcrafta, którego w ogóle... Ale to w ogóle nie ogarniam, nie wiem co to jest, nie wiem o co z tym chodzi. No i tyle. No tak. O, patrzcie. Tak. Nie. Dobra. Jesteśmy bezpieczni. Chwilowo. Pamiętajcie, chwilowo. No dobrze. Owieczka, moi, mój exp. Konika zostawimy w spokoju. Nawet nie wiem, czy to jest taki konik modowy, czy to jest taki, wiecie, minecraftowy. Ale mam nadzieję, że właściwie to nie obchodzi mnie to, szczerze mówiąc. I tak czy siak jest. Hehe.
Mamy już prawie czwarty level, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Ym, z większym tym. O! Czwarty level, już mamy cztery serduszka, jest naprawdę w porządku. Może niedługo nie będziemy padać na dwa hity. Mm. Bardzo ciekawe, szkoda, że krówek tutaj nie mam. Tak, to jest naprawdę to, że tutaj krów nie mamy. Nie, nie mamy tu krów. Dlaczego mi nie zmieniło na ten miecz? No, no, gin. O, prawie padłem. Znaczy, no wiecie, mogłem paść, o to mi chodziło bardziej. Um, gdzie jest słońce? Jest słońce? To jest słońce? Czy to jest chmura? Lol. Never mind. E, zjemy coś. I szczerze mówiąc, wrócę, wrócę się do tej mojej kopalni. Pseudo-kopalni, pseudo-domku. Yeah. Auć, lagi. Ale zabijemy jeszcze tą owieczkę. Jeszcze dobijemy tą owieczkę. Będziemy mieli sporo wełny. Ta, sporo wełny. Pewna osoba będzie się cieszyła, jeśli będę zdobył wełnę. Tak? Wełnę. Tutaj coś mamy, mam nadzieję, że nic groźnego. Aha, już wiem, już wiem, co mi tak migało, coś tego tak bardzo bałem. Zaś się bałem, coś tego przestraszyłem już kilka razy. Jest to pochodnia. Yeah. Mamy tutaj dynamiczne oświetlenie i chyba się zbliża noc. Albo to mi się buguje coś. Um, no i tak. No i ta pochodnia trzymana w ręku oświetla nam. To sobie włożę. Tak. Aha, drewna nie mam. Super. No dobrze. Hmm, co by tu włożyć? Mam węgiel. O tak. Dobrze, możemy iść. Przydałoby się jeszcze troszkę drewna, ale nie mam tej, no kurczę, ale jestem... Ale jestem ogarnięty w tym odcinku, naprawdę. Dobrze, weźmiemy to. Jeszcze mi się chce beknąć, o nie. Kurczę, muszę się powstrzymywać, o nie. Ale chyba nie dam rady długo. Uhuhu. Na początku było specjalne cięcie w którymś tam momencie, tylko potem mógł sobie beknąć. Ta, czujecie? Beknąć. Wiem, mogłem wam tego nie mówić. Nie, myślałem, że żelazo. Wiem, mogłem tego nie mówić. Nic byście o tym nie wiedzieli, hehehe. Ale tak, jednak wam powiedziałem, wolę być z wami szczery w każdym, w każdym punkcie. W tym, że zaraz zginę także. Nie! Nie! O, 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 okej. Dobrze, idziemy. No dobrze, możemy zniszczyć, niszczyć, niszczyć, szybciej, szybciej, proszę cię, szybciej.
W końcu. Dobra. Wiem, było to bardzo efektywne. Kolejna wełna. Czy one się właśnie popychają? Jakkolwiek to zabrzmiało. <laughs> No właśnie. Hmm, zobaczmy, co mamy. Nie będziesz mnie bić? Nie będziesz mnie bić. Dobry konik. Hmm. Mo... Oj, chyba się robi noc. Ja nie chcę nocy, ja nie chcę nocy, ja nie chcę nocy. Ja wolę zdążyć zatem z, e, do domku, zanim jakikolwiek mob się w ogóle zespałni. Taki bardziej groźny. Tak, wolę to zrobić teraz. Auć, lagi, lagi. Ale zabijemy jeszcze kurczaczka. Dobra, mam nadzieję, że zdążymy. Tak, zdążymy. Na stówę. Jeszcze damy tego zabić. Prawda? Hmm. Szczerze, na razie nie chcę wam pokazywać, jak będzie wyglądał ten świat. Eee, tak już normalnie, tak już wiecie. Gdy będzie tutaj mo-, gdy będą tutaj moby. Eee, dlaczego? Ponieważ się tego boję. Ponieważ się boję w to grać, szczerze mówiąc teraz. Nie chcę zginąć. Znowu. I zrobię sobie od razu taką segre-, segregację. Em, tutaj sobie dam takie mniej potrzebne, a tutaj wezmę te bardziej potrzebne. To zostawię, mm, to wezmę, to wezmę, to wezmę. To nam, to, to na razie nam się nie przyda. Więc to zostawiamy jako niepotrzebne. Wstawiam tutaj to, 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 y, to, y, to jest potrzebne. Tak, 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 tak. <clears throat> mm, mm. Pogubiłem się, co miałem zrobić. Dobrze. Przepalmy sobie. Hehe. Mamy wooden, y, ten, drewniany mieczyk. Tam się coś bije. Nie chcę wiedzieć co. I musimy wbić w dół. Tak, musimy wbić się w dół. Tak, genialne to, co teraz zrobiłem, wiem. Nie musicie mi gratulować. Ale jeśli ktoś jeszcze ogląda do tego momentu, to naprawdę proszę, aby zostawić jakiś komentarz w stylu, co mógłbym zrobić w następnym odcinku. I tak za każdym razem. Nie będę tego uważał jako spam, jeśli ktoś będzie pisał na przykład nawet kilkanaście czy kilka y, komentarzy pod jednym filmikiem, czy coś. Y, po prostu będę te komentarze nawet i wyświetlał z nikami, tym wszystkim, jeśli będzie mi się chciało, to później wklejać, wiecie, i takie sprawy. I staram się robić tą serię bardziej, hmm, bardziej profesjonalnie, choć wątpię, aby to tak było. Ponieważ ja gram tylko dla zabawy i nagrywam tylko dla zabawy, nie dla hajsu.
Ym, może trochę dla hobby takiego mini mini, ale to już naprawdę mini hobby. Yy, po prostu dla czystej zabawy. Ciekawi mnie to ten taki świat YouTube'owy. Dlatego to nagrywam i dlatego mam kanał. O, tam już wilkołaczek. Zombiaczki. Wolę, żeby tutaj nic nie wpadło, żaden ogr, bo tu była masakra, nad nie miałbym gdzie uciec. I nic by już mi tu nie pomogło zbytnio. Czemu tutaj tak ciemno mam, no? Hmm, mogę sobie coś jeszcze tutaj... Aha, tak. No dobrze, mogę sobie jeszcze tutaj coś przepalić w stylu tego. Mogę się najeść. Choć nie wiem po co, ale mogę. Mam taką możliwość. I bez tego zbędnego pierdzielenia już będę tutaj kopał sobie. Będę sobie tak kopał. I do zobaczenia za chwileczkę, bo to już mam przegięcie z tym odcinkiem troszeczkę według mojego czasu. Ale do zobaczenia za chwileczkę, jeszcze coś dla was mam, jeszcze coś nagram, tylko poszukam czegoś tutaj i no, widzimy się za chwilkę. Dobra, wracamy. Obiecałem wam, że zrobię coś do następnego takiego cięcia. I to już będzie ostatnia część, i... ale tak, tak już mówię, że ostatnia. Tak wiecie, żebyście wiedzieli już. I tak, znalazłem coś, nie wiem co tutaj jest, nie wiem jakie to jest duże, ani nic. Nawet tego nie chcę teraz sprawdzać zbytnio. Po prostu sobie to tutaj oznaczę, zostawimy to sobie. I pójdziemy sobie po prostu stąd, ok. Tylko jeszcze dobrze wykopię sobie to. Um, I sobie zrobię schodki, tak. Ja po prostu lubię mieć wszystko takie, wiecie, ułożone. I według siebie, według siebie, tak mi jest wygodnie, jak mam takie schodki. Nie zabierze wam to dużo czasu. A jeszcze coś zrobię w tym odcinku. Nie, a, tak, schodków nawet nie mam przy sobie. Nie, nie mam. Odłożyłem je przed chwilą, dosłownie przed chwilą. Zapomniałem o tym. Ale tak, już jest dzień i, i mogę wyjść. I <laughs> oczywiście tutaj musiałem się zabarykadować, bo nie miałem pojęcia, czy, czy zombiak mi coś zrobi, czy nie. Ale posadzimy sobie drzewka, tak, drzewka sobie posadzimy. Ponieważ, no ponieważ tak, ponieważ mogę. Ponieważ będzie to nam bardzo przydatne, ponieważ em, nie mam tutaj w pobliżu już zbytnio drzewek. Jeszcze tego gnojka dobijemy, bo on w przyszłości naprawdę będzie nam problem robił. Menda jedna. Ciebie też zabijemy. Terrorystko ty jedna. Mysza. Szczurka też. Szczurka, tak, szczurka, nie mysza.
Dobrze. Pyk. Pyk. Em, może jeszcze damy tutaj. Może jeszcze damy tutaj. Dam tutaj światło, żeby nam się aż tak nie spełniło wszystko. I, i żeby szybciej rosło, tak. To na pewno będzie przydatne. Może tutaj wykopiemy, bo nie wiem, jaki to jest odstęp. I czy to może tak rosnąć. Nie chcę tego przesadzać, wolę to wykopać, bo mogę. Tam jest jeszcze ten... Um, no. Yy, pogubiłem się. Szkieleton, tak, sz-, szkielet. I posadzimy to i będziemy już kończyć ten odcinaczek. Mam nadzieję, że choć minimalnie wam się to podobało i nie wyszło tak źle, jak ja to odczuwam. Yy, ponieważ, ponieważ jestem troszeczkę zmulony i następne odcinki będą na pewno, na pewno będą lepsze w wykonaniu. Nie wiem, jak będzie z atrakcjami, ale wykonanie na pewno postaram się o lepsze. I możecie pisać, czy podoba wam się taka seria. Podoba. Na pewno, jeśli nic nie zobaczyliście. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Więc e, jeśli wam się choć troszeczkę podobało to, co już zrobiliśmy, choćby i patrząc jak, to jak na zwykły survival, to napiszcie w komentarzach, czy wam się to podobało, możecie dać lajki, czyli łapki w górę. Y, I także chciałbym, abyście napisali w tym, w tych komentarzach, co mógłbym zrobić. Naprawdę o to mi chodzi. Główne założenia tej serii także, aby mieć większy kontakt z wami oraz możliwość tworzenia czegoś właśnie z wami. I o to chodzi. I to by było na tyle z tego odcinka. No, do zobaczenia. Trzymajcie się, no i pa pa.